Czyli zanurzonych w dwustronnej immanencji własnych granic, na domiar purchawkowatej chemii ramię ruchu wisi na tej samej wodzie, co chociażby pierwszy oddech, dość zamaszyście opisany zresztą w bezwarunkowości pływów zostawianego, a przenoszonego ciała, którego odpowiedź na namacalne podobieństwo żywi odnośnik do słów informujących naśladownictwo, że czas jest wysłannikiem nieistnienia, więc jeżeli ktoś mówi dobre, chodzi o skok na widełki liter. Wybudzony z wyra. I co? Nie skończyłem piosenki, którą tam rysowałem, a zapowiadało się, że nigdy jej nie skończę. Oczywiście włączyłem muzykę. Nie, przepraszam, to mój telefon opiewa coś na kształt melodii. Dzwoni, to teraz ziemniak, w którym siedzi cała hybryda ludków, takich jak nie kto inny, a ja. Teraz to piszesz wiersz, naciskając plastykowe wypukłości. Gdybyś umył te nieco kanciaste, a jednak pastylki specjalnym środkiem, powtarzam środkiem, powtarzam specjalnym, powiedzieć byłbyś w stanie, że to są białe pastylki. Teraz piszesz z koleżką komputerem, z jedynym gościem planety, z którym widzisz starą, a odblaskową, jak niegdyś wielokrotne, dziś zapomniane adidasy Galaxy, z tym gościem śpij na twarzy, z którym sobie widzisz starą, a odblaskową jednię. Wszyscy laptopy, każde drgnienie ciała ludzi przesuwa po szynie włochaty beret. Hej! Styl życia, wywiad w orbicie laleczkowania, a widmo połączenia gałek ocznych w odległej konsolecie. Mydło, a trójkąt. Jakim cudem kostka mydła wylądowała na szczycie trójkąta? Wpatrując się wpierw w podstawy trójkąta, a później przez usilny podgląd, łowiąc w delikatnej skórce formę odśrodkową, siatkę grząskich nerwów, próbowałem przeszyć trójkąt swoją nagością i zobaczyć się w bezpośredniej relacji z mydłem.
Tak więc stałem nagi w przyjaźnie sterylnym pomieszczeniu. Czułem się jak we wnętrzu planety, a do ziemi moim stopom brakowało kilka dobrych pięter. I stojąc tak, w nagości swojej odmieniony, kosmodrom, coś jakby przez nagość podwodny, po prostu patrząc, nie chciałem widzieć trójkąta. Mydło zawsze, kiedy je widzę, przypomina mi się w dwóch niezwykle istotnych postaciach. Mianowicie w postaci samochodu i w postaci tłuszczu.
To elementy romansu najściślej robią tu swoje.
Trójkąt wciska się w tym wszystkim jak do ust sterczący sutek. Nie chcę go widzieć. To on! On sterczy, zapowiada miarę, powagę znaczenia. Trzy punkty mocy w strzelistym zamknięciu zostają sprowadzone do projektu samopoznania władzy. To on, trójkąt, czyha jak w zamkniętych ustach przytwierdzony leży język. Zajmuje miejsce ciemności w jamie, do której opowiastka się snuje sama. W czasopiśmie dla nastolatków drukowane były różne odcinkowe fotokomiksy, w których młodzież szkolna w przerwach pomiędzy zajęciami knuła, zdradzała swoje ideały, marzyła o wielkoformatowych intrygach i polecała sobie seks. Gra wyświetlanych uczuć rozpościerała się w tandetnych umocnieniach przekonania, że młodość nie jest chemią, popisowym wyczynem tlenu, a że jest to skórzany wynalazek. Każde drgnienie ciała ludzi przesuwa po szynie włochaty beret. Hej!